Czym jest błękit metylenowy?
Moja droga, to co teraz powiem, może wytrącić z równowagi nawet lekarza. Błękit metylenowy to nie tylko barwnik, to niechciany gość w świecie farmacji, ponieważ działa, a więc jest zagrożeniem dla zysków. Już tłumaczę. Został opracowany w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku jako barwnik tekstylny, ale wkrótce lekarze zauważyli, że skutecznie zabija malarię. Bez skutków ubocznych, bez wysokich kosztów. I od tamtej pory przemysł farmaceutyczny go nie znosi. W dwa tysiące dwudziestym roku francuscy naukowcy odkryli, że błękit metylenowy blokuje replikację koronawirusa. I nie tylko jego, hamuje również inne wirusy R N A. Co więcej, przenika do mitochondriów, co oznacza, że ożywia komórki od wewnątrz, dostarcza im energii i chroni D N A. Niektórzy nazywają go biohakerską substancją. Jak reaguje organizm? Zwiększa się energia mózgu, pomaga przy chorobach układu krążenia, depresji, mgle mózgowej, chorobie Alzheimera. Tlen szybciej dociera do komórek, przywraca prawidłowe oddychanie tkanek, redukuje stany zapalne, hamuje enzymy wywołujące stres oksydacyjny, poprawia potencję, tak, to też efekt uboczny, działa jednocześnie jako antyoksydant i środek antyseptyczny. A teraz bomba. W badaniach z lat dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego wykazano, że błękit metylenowy zatrzymuje wzrost komórek nowotworowych. Dosłownie blokuje szlaki ich rozwoju poprzez wpływ na oddychanie mitochondrialne. Podczas pandemii COVID dziewiętnaście był stosowany w kilku nieoficjalnych protokołach, między innymi w Brazylii i Indiach. Efekty? Poprawa saturacji i redukcja burzy cytokinowej w ciągu kilku godzin. Dlatego nie mówi się o tym głośno, bo kosztuje grosze. W dwudziestym wieku był używany nawet przy schizofrenii i psychozach, ale z czasem został dyskretnie wycofany z aptek. Zbyt skuteczny, zbyt tani. Ale uwaga, błękit metylenowy to nie zabawka. W nadmiarze może być toksyczny. Nie wolno go łączyć z antydepresantami. Istnieje ryzyko zespołu serotoninowego. Barwi mocz, język i, jeśli spojrzysz głębiej, sposób postrzegania medycyny.